Witam Was na moim kanale, z tej strony Piter. Dzisiaj krótko zwięźle na temat, mianowicie, tak jak niektórzy widzieli na mojej społeczności, wczoraj dodałem jeden post, że można wesprzeć moją, powiedzmy, taką działalność, ten mój kanał, wszystko co robię, bo wiadomo, że też są naprawdę koszta nagrywania takich filmików. Zakupiliśmy nowy laptop do poprawy ogólnie nagrywania i edycji filmików. Zakupione będą nowe programy na testy. Tak jak wiecie, też z mojej społeczności będą zakupione części do automatycznej skrzyni biegów, którą będziemy też naprawiali przed kamerą. Będziemy też jeździli na autohandle oglądać samochody. To już zapewne wiecie z ostatnich odcinków. Ale ten kanał przede wszystkim powstał w takim celu, żeby pomagać wszystkim osobom odnośnie motoryzacji. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania o schematy, jak co naprawić, jeżeli coś się dzieje z jego samochodem, właśnie po to powstał ten kanał. Więc tak jak mówiłem, wczoraj na mojej społeczności wieczorem dodałem post, możecie zobaczyć odnośnie wsparcia mojego kanału. Założyłem konto na Patronite i możecie taką małą cegiełkę dołożyć, żeby po prostu ten kanał się porządnie rozwinął. Te pieniądze będą przeznaczone, tak jak mówiłem, właśnie na rozwój kanału. Tam są naprawdę drobne sumy typu 3 zł, 5 zł, 10, 15, więc to nie ma naprawdę jakichś tam większych, większych pieniędzy, ale to po prostu chodzi o ilość, tak jak wiecie, małą cegiełką i coś zbudujemy. Dane wsparcie możecie w każdej chwili anulować, że nie musicie tego dalej płacić, więc też to jest bez żadnego strachu, bez żadnych zobowiązań. Strona jak najbardziej jest też bez strachu, więc można cokolwiek wpłacać bez żadnych tam wątpliwości, że coś się stanie. Już widziałem, że wczoraj dwie osoby postanowiły też wesprzeć mnie, którym jestem bardzo wdzięczny. Jakie oczywiście będzie, powiedzmy, za to, jakie za to będą korzyści dla osób, które mnie wesprą na Patronite. Tam mi się od razu osoby automatycznie zapisują, które mnie wspierają. Ja te osoby dodam do tajnej grupy na Facebooku. Te osoby będą miały mój prywatny numer telefonu, będą miały wsparcie techniczne 24 na dobę odnośnie diagnostyki, napraw, kupna, sprzedaży samochodów. Mam też mnóstwo schematów, autodatę, ElsaWin, programy diagnostyczne VW w ogóle, na przykład ElsaWin Pro z 2019 roku, których używa serwis, więc mam naprawdę bardzo dużą bazę danych, która jest naprawdę strasznie droga, więc te osoby, które mnie będą wspierać, będą miały automatycznie do tego dostęp, jeżeli będą potrzebowały jakichś napraw czy czegokolwiek, zawsze będę powiedzmy pod telefonem, więc myślę, że będzie to dużo korzyści.
Ale tak samo osoby wspierające będą mogły decydować o materiale, jaki będzie w filmikach, będą widziały przed filmem i rzeczy też, które nie będą w ogóle wrzucane na YouTube, gdzie jestem, co robię, jakie auta kupuję, co sprzedaję, jakie auta idą z ubezpieczalni do Polski. Będą widziały wszystko na bieżąco, uwierzcie mi, tutaj na tym warsztacie się naprawdę bardzo dużo dzieje, więc będzie co oglądać. Więc to są drobne sumy, wszystko jest bezpieczne. Jeżeli ktoś popiera to, co robię, jest po prostu ciekaw, interesuje go motoryzacja, potrzebuje czasem jakiejś fachowej pomocy. Wiadomo, też nie jestem alfą i omegą, ale mam dużą bazę danych i w ogóle, więc myślę, że jestem w stanie jak najbardziej pomóc z większością rzeczy. A więc to wy tworzycie ten kanał, więc biorę waszą opinię jak najbardziej pod uwagę i to nawet jeżeli ktoś mnie nie wesprze, będę go to traktował tak samo. Więc jeżeli ktoś będzie chciał jakąkolwiek tam pomoc, więc też tam na tyle, ile mogę, też mu zawsze pomogę, aczkolwiek mam tyle komentarzy, że potem mi się to tam nie wyświetla, gubię te kontakty z ludźmi, nie wchodzą mi powiadomienia, więc jest to na pewno utrudnione. Więc jeżeli postanowicie mnie wesprzeć, no to macie link w opisie, macie tak samo w społeczności ostatni post dodany. I już w weekend myślę, że ruszę z grupami i w ogóle, więc będzie się działo, będzie ciekawie. Serdecznie zapraszam i będziemy kręcili, myślę, od weekendu jakieś filmiki. Pierwsza tematyka poleci, tak jak tam żeście głosowali, place w Niemczech z samochodami, jakieś autohandle i w ogóle. Potem jeszcze nakręcimy temat ogólnie życia w Niemczech, ile kosztuje życie tutaj, powiedzmy utrzymanie, ile kosztują jakieś rzeczy w sklepie, ile kosztują ubrania i w ogóle jakieś takie pierdoły, bo wiem, że dużo, dużo osób się mnie o to pyta. Piter, jak wygląda życie w Niemczech, ile to wszystko kosztuje, warto, nie warto? Ja nie będę oceniał, po prostu sobie sami zobaczycie ceny na CPN-ach, wszędzie, wszędzie, wszystko sobie sami porównacie i po prostu sami sobie odpowiecie na to pytanie, czy jest warto, czy nie jest warto, żeby nie decydował po prostu za kogoś. Więc na razie na tym kończymy. Powiem wam, że koszmarne upały teraz są. Więc dzisiaj popadał deszczyk, pierwszy deszczyk w tym tygodniu, coś pięknego, aż chce się pracować. Trochę żeśmy aut przerobili, tam z przodu już jest plac pusty. Powiem wam, że kurde, w tych szybach tutaj to jest naprawdę ciężko popracować. Jak jest tak 30-40 stopni, to w środku jest masakra. No ale niestety, czasem też tak bywa. Dlatego taki deszczyk jest wręcz wskazany. Więc w sobotę będziemy coś nagrywali, a wy wbijajcie koniecznie w linka. Odwiedzajcie stronę na Patronite. I naprawdę będziecie mieli bardzo dużo korzyści i fachową pomoc. Myślę, że warto. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.